I action! Siema, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. W krótkim, znaczy nie wiem, czy w sumie krótkim materiale, chciałbym, żeby to był krótki materiał, ale może nie będzie krótki materiał. W unboxingu. W unboxingu, aczkolwiek szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy jest duży sens robienia tego unboxingu, bo zazwyczaj takie rzeczy, przynajmniej jeżeli chodzi o grę, to widzicie na cyckowych zakupach. A jeżeli chodzi o jakiekolwiek sprzęty growe, które dokupuję do swojej kolekcji, by sobie, nie wiem, polepszyć jakąś jakość bądź coś tam, to zazwyczaj wrzucam to jako zdjęcie na Instagrama, bądź też na fanpage'a, bądź też na grupę. W każdym razie, no, zdecydowałem się jednak, że zrobię sobie taki unboxing, więc tu już jest też, tu jest gra, tą grą się zajmiemy potem, więc to sobie odsuniemy. A zajmiemy się, moi drodzy, tym. Zajmiemy się tym. Tutaj mamy przejścióweczkę, że tak powiem, przejścióweczkę do pada. Do pada z PlayStation dwa. To jest przejściówka, która umożliwia podpięcie pada z PlayStation dwa do PlayStation trzy, bądź też do P C. Tu jest oczywiście taki przełącznik, może na P C, może na PlayStation trzy. Tu mamy Homa, powrót. No i wpinamy. Słuchajcie, no szukałem takiej przejściówki, gdyż moje pady są, że tak powiem, strasznie, moje pady są wyśrubowane. Niestety z PlayStation trzy one, że tak powiem, mają już swoje lata i to nie jest tak, że one są uszkodzone, tylko po prostu są wyrobione już te niektóre, że tak powiem, gałeczki, nie gałeczki. I szczególnie w grach z PlayStation jeden, które emuluję na konsoli PlayStation trzy, to czasem, że tak powiem, mnie to denerwuje, wkurwia mnie te granie, jak czasem gram głównie jeżeli chodzi o wyścigi, gdzie muszę się troszeczkę namęczyć i nadenerwować z tym wszystkim. Zapomniałem tu wyłączyć, moi drodzy, jeszcze pewnej rzeczy. Czy ja to teraz będę mógł ustawić? No nie wiem, e, zapomniałem włączyć sobie latarki, bo kurczę, tutaj ten obraz tak dosyć dziwnie też jakoś jest naświetlany. No taki telefon, tak to wygląda. W każdym razie wracając, e, w szczególności właśnie na wyścigach największy problem było, było z tymi, z tymi gałeczkami, no ale tutaj mam taki właśnie konwerterek, przejścióweczkę, który kosztował dosłownie dwadzieścia złotych na Allegro. No też tam ktoś polecał całkowicie inną przejściówkę, która kosztowała dwie stówy. Ale kurwa, no ja nie potrzebuję takiej przejściówki za dwie stówy, żeby podpiąć pada z PlayStation dwa. Tam oczywiście były więcej jakichś możliwości, Można było tych padów podpinać multum, trylion, sekstylion milionów, no ale tak jak powiedziałem, ja potrzebowałem stricte do podpięcia pada z PlayStation dwa na PlayStation trzy. Testowałem, wszystko fajnie działa. Jestem zadowolony z zakupu. Jak będzie mi ogry-, o, będę miał do ogrywania jakieś tytuły z PlayStation jeden, to na pewno skorzystam z pada z PlayStation dwa, żeby sobie, że tak powiem, tutaj zagrać, podpiąć i żeby mi się jakoś wygodniej grało. Tyle jeżeli chodzi o konwerter i tak chyba poświęciłem zbyt dużo czasu, jeżeli chodzi o ten konwerter. No i druga przesyłka, moi drodzy, przesyłka to jest gra na PlayStation dwa. Mam nadzieję, że stan będzie w miarę dopuszczalny dla mnie, że, że płyta nie będzie nadmiernie zajeżdżona. Oczywiście czytałem aukcję, no ale wiecie, jak to jest na aukcjach, jak to te aukcje różnie opisuje. Dla jednych stan bardzo dobry to jak stan dobry i tak dalej, i tak dalej. Także wiecie, wiecie jak to jest. Tutaj wyciągniemy. Jest coś, widzę, rachunek, tu już nic ciekawego nie znajdziemy. trzydzieści złotych, trzydzieści jeden pięćdziesiąt, no w sumie gra kosztowała dwadzieścia dwa złote, z tego co pamiętam. Nie był to jakiś mega koszt duży. No i moi drodzy, Gran Turismo, Gran Turismo cztery na konsolę PlayStation dwa. Ja tutaj sobie pooglądam ogólnie stan tego pudełka, ale pudełko w chwili obecnej wygląda na przyzwoity. Jest to wersja premierowa, na takiej mi zależało. Premierówki, fajne białe pudełko. Z Gran Turismo trójki mam pudełko czerwone, więc idealnie się komponuje. Jest to, jest to komplecik. Komplecik, książeczka nawet widzę nie jest jakoś nadmiernie wygięta, także nie jest źle. Może sobie to tak zrobimy, że sobie to dam tutaj chwilowo. Rzućmy sobie okiem na książeczkę. Premieróweczka. No to polskiego nie, w, w kolorze. Kierownica nawet, patrzcie, jakaś dedykowana z Logitecha. Aha. Jak ktoś mówił, że kierownicy się gra zajebiście. No ja kierownicy nie posiadam. Będziemy grać na padzie. No dobrze, jakiś tam opis. No ale jest ta książeczka, jest ta książeczka w kolorze. Nie jest nawet jakoś nadmiernie zużyta. Stan płyty, to mnie najbardziej interesuje w danym momencie. No, no jest porysowana. Jest porysowana i jest zabrudzona, ale nie, nie widać się takich mega, mega dużych rys, głębokich rys przede wszystkim, więc no powiedzmy, że jestem zadowolony z tego stanu, która jest troszeczkę zasyfiona jest, cholera jasna, jakimś kurde tutaj czymś, cholera wie czym. <clears throat> Przeczyścimy ją troszkę. Mam nadzieję, że się uda pozbyć tego. Boże, no ona jest strasznie czymś zapierdzielona tutaj. Bardzo, matko, bardzo dziwnie to wygląda. Miejmy nadzieję, że uda mi się to wyczyścić i, i będzie gra chodzić dobrze, bo tak ogólnie jestem zadowolony dosyć z, ze stanu ogólnego, tylko tutaj, no nie wiem, to jest bardzo, bardzo dziwne. Nie wiem, czym ona jest obklajstrowana. No miejmy nadzieję, że będzie, że będzie działać. Dobrze, potem spróbuję sobie bardziej wyczyścić tą płytę. W każdym razie ogólnie jestem zadowolony. Jak za dwadzieścia złotych też nie ma co wymagać, nie wiadomo czego. Miejmy nadzieję, że uda mi się wyczyścić ten syf. W każdym razie Gran Turismo cztery do mojej kolekcji, wersja premierowa, dwadzieścia złotych. I tak pewnie zobaczycie ten tytuł jeszcze w cyckowych zakupach za jakieś dwa do trzech miesięcy. W każdym razie udało się nabyć ten tytuł i będzie na pewno grany, tym bardziej, że w Gran Turismo jeszcze nie, nie grałem nigdy. Także takie zakupy, jeżeli chodzi o mnie, czyli konwenterek i gra Gran Turismo cztery. Dziękuję, moi drodzy, za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale i do usłyszenia na live streamach. Hejo, pa pa!